La prostytucja jest zjawiskiem obecnym w wielu społeczeństwach na przestrzeni historii i wciąż pozostaje tematem debaty w większości krajów. W Turcji, kraju o bogatej historii kulturowej, społecznej i politycznej, prostytucja odgrywała istotną rolę od czasów starożytnych, chociaż jej postrzeganie i regulacje z nią związane zmieniały się znacząco na przestrzeni wieków. Niniejszy tekst przybliży historię, przepisy prawne, aspekty społeczne i kulturowe prostytucji w Turcji, zarówno dla mężczyzn, jak i kobiet. Ponadto omówione zostaną obecne realia, napięcia kulturowe oraz wyzwania, przed którymi stoją pracownicy seksualni w tym kraju. Prostytucja w historii Turcji. Historia prostytucji w Turcji jest ściśle związana z historią Imperium Osmańskiego, którego panowanie nad rozległymi terytoriami sprzyjało interakcji różnych kultur i tradycji. W okresie Imperium Osmańskiego prostytucja nie tylko była tolerowana, ale także regulowana w niektórych regionach. Prostytucja w miastach osmańskich była postrzegana jako instytucja stanowiąca część życia miejskiego. Choć islam, religia dominująca w Imperium Osmańskim, ma konserwatywne podejście do seksualności, prostytucja nie została całkowicie wyeliminowana. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów prostytucji w okresie osmańskim było powstanie domów przyjemności lub burdeli w kluczowych miastach, takich jak Stambuł, Aleppo i Damaszek. Były to miejsca, w których kobiety, które często pochodziły z niskich warstw społecznych lub były niewolnicami, mogły oferować swoje usługi seksualne. Chociaż prostytucja była postrzegana jako coś niemoralnego z religijnego punktu widzenia, władze osmańskie często nie tylko ją tolerowały, ale także regulowały. Prostytutki często rejestrowały się w tych placówkach, a burdele płaciły podatki, by mogły działać legalnie. Na przestrzeni wieków postrzeganie i traktowanie prostytucji zmieniało się w Turcji. Po upadku Imperium Osmańskiego i powstaniu Tureckiej Republiki w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku normy i regulacje społeczne związane z prostytucją zaczęły się transformować. Republika Turcji pod przewodnictwem Mustafy Kemala Ataturka przyjęła bardziej nowoczesne i świeckie podejście w wielu dziedzinach życia społecznego i politycznego, co również miało wpływ na sposób postrzegania i regulowania prostytucji. Prostytucja w Tureckiej Republice, przepisy i regulacje w nowoczesnej Turcji. Prostytucja jest regulowana przez rząd. W przeciwieństwie do wielu innych krajów, w których prostytucja jest całkowicie nielegalna lub całkowicie zalegalizowana, w Turcji znajduje się w szarej strefie legalności. Sama prostytucja nie jest nielegalna, ale istnieje szereg regulacji i ograniczeń, które ograniczają jej praktykowanie w kraju.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku rząd turecki wprowadził ustawę, która legalizowała prostytucję w określonych kontekstach i w wyznaczonych częściach kraju. Ustawa ta umożliwiła istnienie legalnych burdeli, które działały pod nadzorem rządu, w których pracownicy seksualni mogli wykonywać swój zawód w sposób kontrolowany. Pracownicy seksualni musieli jednak przechodzić okresowe badania lekarskie i być zarejestrowani w państwowym systemie, aby zapewnić, że nie przenoszą chorób wenerycznych. Obecnie istnieją autoryzowane burdele w niektórych dużych miastach, takich jak Stambuł, Ankara i Izmir. Te placówki działają zgodnie z rygorystycznymi regulacjami sanitarnymi i muszą spełniać szereg wymagań, aby mogły funkcjonować. Pracownicy seksualni w tych burdelach muszą regularnie przechodzić badania lekarskie, aby uniknąć rozprzestrzeniania chorób przenoszonych drogą płciową. Ponadto burdele muszą płacić podatki i przestrzegać norm dotyczących bezpieczeństwa pracy. Prostytucja na ulicach, prostytucja nieregulowana pomimo legalności burdeli w Turcji, prostytucja na ulicy jest bardzo widoczna w wielu tureckich miastach, szczególnie w Stambule. Pracownicy seksualni pracujący na ulicy nie są chronieni prawnie i często stają w obliczu skrajnie trudnych warunków. Prostytucja uliczna nie jest regulowana, co oznacza, że osoby zaangażowane w nią nie mają tych samych ochron prawnych co pracownicy seksualni pracujący w zarejestrowanych burdelach. Stygmatyzacja społeczna wobec pracowników seksualnych, którzy pracują na ulicy, jest znacznie większa niż ta, którą doświadczają osoby pracujące w burdelach. Często kobiety wykonujące prostytucję uliczną są postrzegane jako marginalizowane lub nawet kryminalizowane, a także mogą stać się obiektem dyskryminacji zarówno ze strony społeczeństwa ogólnego, jak i służb porządkowych. Pracownicy seksualni na ulicach również narażeni są na większe ryzyko bycia ofiarami przemocy i wykorzystywania. Oprócz kobiet pracujących w prostytucji, w Turcji istnieje także rynek prostytucji męskiej, chociaż jest on znacznie mniej widoczny. Mężczyźni oferujący usługi seksualne na ulicy często są obiektem większych tabu społecznych i stygmatyzacji niż ich żeńscy odpowiednicy. Prostytucja męska w Turcji jest tematem tabu, a mężczyźni wykonujący ten zawód rzadko są uznawani lub akceptowani przez społeczeństwo. W rzeczywistości większość mężczyzn, którzy zajmują się prostytucją w Turcji, robi to w sposób praktycznie niewidoczny, bez wsparcia organizacji czy sieci pracowników seksualnych. Czynniki kulturowe i społeczne wpływające na prostytucję. Prostytucja w Turcji nie jest tylko wynikiem czynników prawnych i ekonomicznych, ale także szeregu kwestii kulturowych i społecznych, które wpływają na postrzeganie pracowników seksualnych w opinii publicznej.
Turcja jest krajem o silnej tożsamości kulturowej opartej na islamie, który ma bardzo surowe normy dotyczące moralności seksualnej. Choć kraj przyjął bardziej świeckie podejście od czasów założenia republiki, wiele tradycyjnych postaw wobec seksualności i prostytucji nadal jest powszechnie obecnych. W społeczeństwie tureckim prostytucja jest często kojarzona z niemoralnością i wstydem. Pracownicy seksualni, szczególnie kobiety, są zwykle postrzegane jako osoby, które popadły w moralną nędzę. Stygmatyzacja społeczna pracowników seksualnych utrudnia im dostęp do usług zdrowotnych, wsparcia psychologicznego i pomocy prawnej. Ten stygmat również stawia ich w sytuacji wrażliwej w obliczu przemocy i wykorzystywania. Dodatkowo, ubóstwo i brak możliwości ekonomicznych odgrywają kluczową rolę w decyzji wielu osób o zaangażowaniu się w prostytucję. Pracownicy seksualni w Turcji często pochodzą z niskich warstw społecznych lub zmarginalizowanych społeczności, a prostytucja może być postrzegana jako sposób na przetrwanie w systemie, który nie oferuje wielu innych opcji dla tych osób. Często osoby zajmujące się prostytucją w Turcji nie mają dostępu do wysokiej jakości edukacji ani do możliwości zatrudnienia, co stawia ich w trudnej sytuacji. Prostytucja i turystyka w Turcji. Jednym z czynników, które wpłynęły na rozwój prostytucji w Turcji w ostatnich dziesięcioleciach, jest turystyka. Turcja jest popularnym celem turystycznym, szczególnie na wybrzeżach Morza Egejskiego i Morza Śródziemnego, co zwiększyło popyt na usługi seksualne zarówno dla mężczyzn, jak i kobiet. Stambuł, w szczególności, jest miastem o żywej branży turystycznej, a prostytucja, zarówno w burdelach, jak i na ulicach, rozwijała się dzięki napływowi turystów międzynarodowych. Turystyka seksualna wywołała zarówno krytykę, jak i zwolenników. Z jednej strony niektórzy argumentują, że prostytucja jest naturalną odpowiedzią na popyt turystów, podczas gdy inni uważają, że przemysł seksualny w Turcji jest ściśle związany z wykorzystywaniem i handlem ludźmi. W przypadku pracowników seksualnych wiele z nich pochodzi z zagranicy, z krajów takich jak Rumunia, Mołdawia i Ukraina, co może budzić obawy związane z handlem ludźmi i wykorzystywaniem seksualnym migrantów. Wyzwania, przed którymi stoją pracownicy seksualni w Turcji pomimo legalizacji burdeli i istniejących regulacji sanitarnych w Turcji, pracownicy seksualni stoją przed wieloma poważnymi wyzwaniami. Stygmatyzacja społeczna wciąż stanowi istotną barierę w dostępie do usług zdrowotnych, pomocy prawnej i ochrony ich praw. Prostytucja na ulicach nie jest regulowana, co stawia pracowników seksualnych w wrażliwej sytuacji w obliczu wykorzystywania i przemocy.
Dodatkowo przepisy prawne dotyczące prostytucji w Turcji znajdują się w szarej strefie, co utrudnia wdrażanie skutecznych polityk publicznych mających na celu poprawę sytuacji pracowników seksualnych. Brak wsparcia instytucjonalnego dla pracowników seksualnych doprowadził do powstania nieformalnych sieci, które świadczą pewne usługi wsparcia, ale są one niewystarczające, aby rozwiązać strukturalne problemy związane z przemysłem seksualnym w Turcji. Wnioski: prostytucja w Turcji jest zjawiskiem złożonym, na które wpływ mają czynniki historyczne, kulturowe, prawne i ekonomiczne. Chociaż w kraju istnieje regulacja, która pozwala na prostytucję w określonych kontekstach, pracownicy seksualni stoją przed licznymi wyzwaniami, w tym stygmatyzacją społeczną, wykorzystywaniem i brakiem ochrony prawnej. W kontekście turystyki, ubóstwa i norm społecznych wpływających na przemysł seksualny prostytucja w Turcji nadal jest tematem debaty i niepokoju. Ważne jest, aby kontynuować analizowanie polityk i warunków pracy pracowników seksualnych w Turcji, aby zapewnić szacunek dla ich praw i promować bezpieczniejsze i sprawiedliwsze środowisko.